Witajcie. Znajdujemy się w Poznaniu, w największym parku tutaj. 100 hektarów. Piękna architektura zieleni, mnóstwo kwiatów. Park nazywał się kiedyś Parkiem Braterstwa Broni, Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. Teraz się nazywa Park Cytadela. Zbudowany na przełomie lat 60. i 70. ubiegłego wieku. Naprawdę jest tutaj mnóstwo tych alejek do spacerowania. Mamy końcówkę kwietnia. Pogoda sprzyja. Oprócz takich naturalnych łąk jest też wiele miejsc, gdzie są posadzone różnego rodzaju ozdobne kwiaty i krzewy. Oprócz tego są parki dla dzieci, dla zabaw. Mamy też muzeum wojska, wojny. Nie wiem, jak to nawet nazwać. Tam można obejrzeć pojazdy pancerne, czołgi, samoloty. Ja tam nie wchodzę, bo mnie takie rzeczy nie interesują już tak bardzo. Ludzi dość sporo mijam. Naprawdę wspaniałe miejsce, żeby odpocząć. No jestem pod wrażeniem, powiem wam. Oprócz tego są stawy, jeziorka i tak dalej, i tak dalej. No jeszcze się tu powłóczę pewnie z godzinkę. Będę się zabierał. Ze znajomymi mam się spotkać. Wylądowałem w Poznaniu, bo przyjechałem sobie autem na serwis. Muszę niestety zostać do jutra. No i tak postanowiłem coś tu pozwiedzać. Piękne miejsce, powiem wam. Każdy, kto był tutaj już, to to wie. A ci, którzy nie byli, a będą kiedyś w Poznaniu, to myślę, że to jest numer 1 na liście do zobaczenia. Byłem na chwilę w centrum. W samym centrum chyba jeszcze nie byłem dokładnie, ale tak gdzieś już pomiędzy. Tutaj sobie szedłem tak około półtorej godzinki na nogach.
Oj, powiem wam, miasto mnie jakoś tak za bardzo nie zachwyciło, jak właśnie to miejsce tutaj. Także zapraszam i do usłyszenia.